Witajcie kochani, mamy wtorek, ciągle jesteśmy w energii nowiu. Wczoraj nie dawałam Wam runy dnia, ponieważ mieliście czytanie na nów i, i każdy, kto wybrał opcję, tą runę miał. E, natomiast dzisiaj już sobie wyciągniemy runę dnia. Wow, czyli czyścimy dalej. Mamy runę HAGAL. Poproście HAGAL, żeby odcięła tutaj dzisiaj wszystkie te, nie wiem dlaczego, ale czuję te karmiczne połączenia, żeby je oczyściła, rozplątała te wszystkie karmiczne więzy, które was w jakiś sposób zniewalają. A wiecie, że HAGAL można poprosić o wiele, ale ważna jest ta intencja, więc ja nie wiem dlaczego, ale właśnie dzisiaj czuję, że być może przy tym nowiu w bliźniętach um, warto po prostu o to poprosić, o oczyszczenie tego, co już jest przepracowane, bo czasami mamy coś dokończone, przepracowane, a jednak te nitki gdzieś się snują i w jakiś sposób nas powstrzymują od działań. I może warto dzisiaj przy tym nowiu poprosić HAGAL po to, o to, żeby to oczyściła, usunęła wszystkie te połączenia karmiczne, te właśnie więzy, poluzowała je, a to wszystko, co nam już niepotrzebne, to wszystko, co gdzieś jest do nas poprzyczepiane, a co tylko nas w jakiś sposób ogranicza. No i cóż, ja Was zostawiam z runą HAGAL na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wtorku i do usłyszenia jutro. Pa!